Najwięcej małych i średnich operatorów mamy na południu kraju, natomiast warto organizować zjazdy MiŚOT również w innych częściach Polski. Kończymy siódmą edycję zjazdu w tej nowej formule i wróciliśmy po dwóch latach do Janowa Podlaskiego, bo warto, ponieważ te dyskusje, które prowadziliśmy dwa lata temu, zasługiwały na kontynuację, ale też pojawiły się nowe problemy istotne dla branży. Dlatego właśnie no, te trzy dni minęły nam na bardzo owocnych spotkaniach, czasami bardzo zażartych debatach, ale wszyscy są zadowoleni.
Zjazdy cieszą się popularnością, bo frekwencja jest cały czas niezmiennie duża. Tu mamy ponad trzystu uczestników. Jest to poziom, który trochę nas nawet zaskoczył, biorąc pod uwagę miejsce właśnie, jak mówisz, bo wschód kraju no to jest raczej mniej zaludniona część Polski. No więc wydaje nam się, że te zjazdy są potrzebne. Widać tutaj po dyskusjach, po panelach, cały czas brakuje tego czasu, więc branża potrzebuje takich, takich spotkań właśnie.
Proponujemy operatorom te tematy, które są dla nich atrakcyjne. Każdy zjazd kończy się ankietą i tam po pierwsze oceniamy to, co już było, prelekcje, debaty, które były na danej edycji, ale dodatkowo pytamy o tematy, które były, byłyby interesujące na kolejnym spotkaniu małych i średnich operatorów.
Planowaliśmy Hyde Park na półtorej godziny i po ponad dwóch godzinach Paweł musiał tutaj już stopować, bo naprawdę była atmosfera gorąca.
Były pochwały, ale też były cierpkie słowa. O to chodzi właśnie na takim spotkaniu. I też istotne jest to, żeby po zakończeniu Hyde Parku wyciągać wnioski.
To pokazuje właśnie te problemy branży i potrzeba tych spotkań. Potrzeba takich spotkań jednak twarzą w twarz, żebyśmy mogli sobie te, o tych rzeczach wszystkich poopowiadać. I ważne jest to też, żebyśmy nie tylko mówili o tym, ale żebyśmy te problemy realne, które artykułujemy na tych Hyde Parkach, rozwiązywali później. To jest, wydaje mi się, clue tego, tego całego spotkania.